Witam wszystkich serdecznie na kanale Wing Tsun, nazywam się Andrzej Kominek i zapraszam Was do kolejnego odcinka serii Obroń się sam. E, dzisiaj znowu bohaterem zajęć nie będę ja, tylko będą e, nasi warsztatowicze, a dokładnie warsztatowiczki, ponieważ ósmego marca w kalendarzu, więc Dzień Kobiet. E, z tej okazji zorganizowaliśmy warsztaty i jak się okazało, praktycznie sto procent frekwencji mają być panie. Zastanawiam się, czy faktycznie na salę zawitają same kobiety, czy jakieś jeden, dwa rodzynki się trafią. Zobaczymy, jak pracują, jak trenują, jak idzie im powtarzanie technik. No i mam nadzieję, że kilka z nich zechce się z nami podzielić wrażeniami po warsztatach. Zapraszam na salę. Karolina, stoisz na przystanku. Ja sobie stwierdziłem, że jednak to będziesz ty dzisiaj. Ja podchodzę, ty wyciągasz ręce, a ja łapię za te ręce. W ten sposób. Tak? I teraz twoja linia centralna jest odsłonięta. Wszystko to, co jest najbardziej newralgicznymi punktami twojego ciała, jest w stu procentach bezbronne. Pamiętacie ten ruch, który robiliśmy? Raz, dwa, dwa, raz. Raz, dwa, dwa, raz. Dobra? I teraz Karolina. Masz ręce przed sobą, troszkę szerzej nadgarstek. I teraz słuchajcie, chwyt jest w okolicach łokci. Nie przedramion, tylko łokci. Dlatego, że jak będą przedramiona, to jeszcze Karolina jest w stanie złożyć te ręce. Jak będą przy łokciach, to złożyć te ręce. Totalnie nie ma szans. Więc musimy unieść łokcie do góry, zagiąć łokieć i tu nastąpi dźwignia na nadgarstek. Więc bardzo proszę Was, nie łapcie się z całej siły, a druga osoba niech z całej siły od razu nie zamyka tego łokcia, bo po prostu chrupnie. Musicie sprawdzić, jak, na ile możecie sobie pozwolić. Czyli do góry ręce, super, otwórz dłonie, mocniej troszkę ściśnij łokcie, dobrze. I teraz złóż ręce do środka. Nie, nie, yy, przed siebie, dobra? Czyli raz, dwa, o, bardzo ładnie. Raz i dwa. I tu chwyt automatycznie puszcza, a ręka wasza, wasze przedramiona są przed wami. To jest też bardzo ważne, ten układ rąk. Czyli kąt prosty w stawie łokciowym i kąt prosty między klatką piersiową, się, między klatką piersiową a ramieniem. Dlatego, że to daje wam bardzo dużą siłę izolacji. Chodźmy, Karolina, pod ścianę. Dzień dobry.
Chwyt jest od środka tu, na wysokość stawu łokciowego. Pierwszy ruch to jest ustawienie łokci do pozycji wysokości linii barku. Tak właśnie. Drugi ruch to jest zaciśnięcie łokciami mojego chwytu. I trzeci ruch to jest złożenie rąk. Bardzo dobrze. Jeszcze raz. Raz, dwa i trzy. Raz, dwa i trzy. Świetnie. Tylko się wyprostuj. Tak. I to spróbujcie zrobić, dobra? Karolina, przyszłaś na warsztat. Dlaczego?
Żeby wiedzieć, jak się bronić, co zrobić, jak mnie ktoś zaatakuje. Nie miałam na szczęście takiej sytuacji, ale zawsze lepiej wiedzieć, co zrobić.
No i powiedz mi, jak te warsztaty, jak w ogóle Cię było, jak, jak, jak się czułaś na warsztatach?
Dobrze się czułam. Nie spodziewałam się, że się tyle nauczę. Nie spodziewałam się, że będą tak dobrze przekazane ćwiczenia, bo szczerze powiedziawszy, do tej pory nawet nie wiedziałabym, co zrobić.
Mhm. Mhm.
Jak się zachować, jakie ruchy wykonywać.
Jasne, a powiedz mi, no trochę takich dzisiaj przerobiliśmy i która Ci tak zapadła w pamięć, która tak najbardziej do Ciebie trafiła?
Yy, najłatwiejsza dla mnie i wydaje mi się, że najbardziej skuteczna była ta ostatnia yy, z łokciem w brzuchu.
Czyli chwyt od tyłu.
Tak.
Yy, ale dlaczego? Dlatego, że no, było takie, było takie odniesienie do tego realnego życia, bo tam mówiliśmy o parku, o tym, że ktoś siedzi na krześle, czy faktycznie technicznie było to dla Ciebie proste?
Technicznie było dla mnie łatwe i wydaje mi się, że najbardziej skuteczne ze wszystkich.
Mm. A powiedz mi, jakieś doświadczenie ze sztukami walki masz?
Nie, kompletnie
Yy, I nie uważasz, że na przykład chodzenie na zajęcia ze sztuk walki jest mało kobiece?
nie. Nie, dla mnie akurat nie ma takiego podziału, że coś jest bardziej męskie, coś jest bardziej kobiece, więc tu, tu się nie zgodzę.
No bo często się... Nie, no bo często mam takie właśnie pytania, że no bym się zapisała na trening sztuk walki, no ale to pewnie sami faceci, że brutalni, że może mi się stać krzywda. Czułaś dzisiaj się jakoś tak zagrożona, że mogło ci się coś stać?
Nie, absolutnie nie. Tym bardziej mi się wydaje, że jeżeli ktoś, kobieta, dziewczyna zapisuje się na takie ćwiczenia, to nie po to, żeby stała jej się krzywda, tylko żeby potrafiła się później obronić.
Mm. No i po tych dwóch godzinach polecałabyś taką e, chęć spędzenia wolnego czasu, czy taką aktywność ruchową?
Jak najbardziej.
A w ogóle masz jakieś doświadczenie ze sportem? Coś uprawiasz?
No tak, ze sportem
Wyczynowo?
Yy, hobbystycznie jeżdżę konno i tam jakoś czasem jakieś rolki, bieganie, siłownia.
Aha. Czyli sport nie jest Ci obcy. I jak byłaby jeszcze szansa na takie zajęcia drugie czy kolejne, wybrałabyś się?
Tak, myślę, że żeby najbardziej, żeby usystematyzować, bo muszę przyznać, że jak nie będę tego powtarzać, to mogę mieć problem.
Mhm.
Z takimi, żeby wypracować odruchy.
No to za... Wiadomo. Czyli co? Bardzo dziękuję, cieszę się, że przyszłaś i cieszę się, że Ci się podobało. Wszystkiego dobrego i mam nadzieję, że może się kiedyś zobaczymy na warsztatach.
Dzięki wzajemnie.
Zdarzają się, jak jesteśmy w większości w gronie kobiet, sytuacje, że mężczyzna próbuje kobietę złapać za pośladki albo no, tak generalnie za tylnią część ciała, tak?
Proszę. Mhm. I co z tym zrobisz?
I tak, jak się wtedy bronić, żeby go skutecznie
Znaczy, ja wam powiem tak, jasne. Słuchajcie, to jest tak, e, pośladki są z tyłu, o ile ja wiem, więc bardzo ciężko jest zobaczyć, czy ktoś was złapie za pośladek. To mówię jakby w praktyce, czyli na przykład, nie wiem, mamy sytuację, Kamila idzie parkiem, ja podchodzę, złapię za pośladek, czy ją klepnę za pośladek. Prawdopodobieństwo zareagowania jest mizerne. Po prostu jest to mizerne. Jeżeli mamy amanta, który załóżmy, o, już jest taki kleisty i faktycznie te jego ręce zaczynają z rąk schodzić na miednicę, z miednicy na pośladek, to jest jakby inna sytuacja. To jest jakby czas zdiagnozowania sytuacji, co się dzieje. E, w każdej sytuacji może, znaczy w każdym przypadku może być różnie. Ale słuchajcie, jest taka prosta zasada i prosta maksyma, którą ja się posługuję, którą się nauczyłem od swojego angielskiego nauczyciela. On mówi tak: jak masz walczyć, miej litość. Jak walczysz, nie miej litości. Więc jeżeli to klepnięcie w pośladek jest faktycznie dla ciebie strasznie ujmujące, to po prostu przyklepniesz w twarz. Tak? Albo łokciem.
To znaczy, no, w momencie, kiedy to nie jest, powiedzmy, znienacka i to nie jest tak, że ktoś jest, tylko jest znienacka i to się odbiera jako atak, to...
I teraz jasne, ale to jest... Ja rozumiem, ja rozumiem.
Mhm.
Dlatego to powiedziałem, jest trudne do zdiagnozowania. Ja wam powiem taką sytuację z mojej branży. Mam wielu chłopaków, znaczy ja u siebie w klubie nie, ale znam wielu ludzi, którzy zdobywali czempionaty na różnego rodzaju turniejach i na przykład zostali okaleczeni, bo ktoś ich uderzył deską w tył głowy, jak przechodzili ulicą z narożnika. To jest trudne do zdiagnozowania. Jest tak jakby na przykład, no, mamy Karolinę, ta Karolina szła i ja po prostu klepnę w pośladek. To jest strasznie trudne do zdiagnozowania, jakby do oceny. Ale w momencie, kiedy to się zdarza drugi raz, po prostu trzeba się wrócić i człowieka najprościej się uderzyć w twarz. Kamila, jak trafiłaś do nas? Skąd się dowiedziałaś o warsztatach?
Mm, zobaczyłam e, reklamę na Facebooku.
No i tak popatrzyłaś i co sobie pomyślałaś? Tak to dla mnie, czy fajnie by było?
Że już... E, nie, uważam, że to jest dla mnie, no bo w sumie to jest tak w codziennej praktyce, prawda? No może się sprawdzić, może nie jesteśmy jednak kobietami, żyjemy na tym świecie, no, który jednak jest coraz bardziej niebezpieczny. Już dawno chciałam ogólnie na jakieś sztuki walki się zapisać, pomyślałam, że to jest taki dobry wstęp.
A czy zainteresowało Cię, poza tym, że są to warsztaty z samoobrony, jaka sztuka walki, czy na bazie jakich technik będziesz się tutaj szkolić, czy jaki będzie styl walki, który będzie przedstawiany w formie samoobrony?
Mm, prawdę mówiąc, myślałam, że samoobrona, ogólnie to jest samoobrona i nie związana z żadną sztuką walki, jakimiś specjalnymi technikami.
Mhm.
Tylko wiedziałam, że to technicznie jakoś wykonanie tak, żeby e, właśnie, właśnie odepchnąć natarcie jednak napastnika.
No i powiedz mi, pierwsze wrażenie, jakie twoje było, jak wyszłaś na salę, zobaczyłaś salę do sztuk walki, co sobie pomyślałaś?
Wow, ile tu dziewczyn, <laughs> kobiet, co się obronić.
No, jeden facet tylko.
No tak, dokładnie.
Był, był.
O, tak, jeden facet. E, I w trakcie zajęć, jak się pracowało, jak sobie trenowałeś, jak, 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 jak się czułaś trenując?
Dobrze. Pomagała jednak wcześniej ta teoria przedstawiona, wcześniejsze przedstawienie techniki w zwolnieniu. I no, podobało mi się, jakoś tak dalej.
Poszło, poszło. Ja była jakaś taka technika, która Ci się szczególnie podobała?
No, ta na końcu technika jednak była taka najłatwiejsza, bo to wiadomo, że to wymaga jakiejś tam wprawy, poruszanie rękami, to czasem się myli, szczególnie jak zmienia się strona, <laughs> to już kompletnie.
Ta na końcu. Mhm. No tak. No tak.
A ta na końcu technika jednak była jakoś naj, najprostsza do przysposobienia.
Tak, prawa, ale zawsze wychodzi, są dwie lewe albo dwie prawe, to sam się z tym.
Mhm. Podoba mi się to przedstawienie właśnie to, że sytuacyjne.
Mhm, no, scenariusz.
To dużo pomaga.
E, powiedz mi, a byłaś na naszym kanale? Coś tam sobie przeglądałaś przed warsztatami? Zrobiłaś jakiś taki research?
Prawdę mówiąc, jeszcze nie, ale wiem, że zamierzam oglądać.
Aha. O, to bardzo mi miło.
Mhm.
E, powiedz mi, dla innych pań, co byś powiedziała, poleciłabyś im taką, takie zajęcia, czy odradziłabyś?
Nie no, pewnie. Poradziłabym, jasne. To jednak to jest przydatne.
No praktycznie. E, no to dziękuję Ci. Życzę Ci, żebyś mogła sobie szkolić i doszkalać się z tych technik. No i mam nadzieję, że się jeszcze kiedyś zobaczymy na zajęciach.
Jasne, dziękuję.
Dziękuję Ci bardzo.
<laughs>
Warsztaty za nami, wywiady przeprowadzone, same fajne, dobre opinie, więc no cieszy mnie to, no bo wiadomo, każdy lubi być chwalony. A jeżeli chodzi o, chodzi o grupę, to reakcje zobaczcie sami. Jutro jedziemy do Opola i też będziemy starać się przekazywać jak najwięcej interesujących informacji i sposobów, jak radzić sobie w sytuacji zagrożenia. Pozdrawiam.